Ja siemano, z tej strony Olek. Dzisiaj wbijamy siedem tysięcy pucharów. Jeśli coś, to będzie w Megaboxie. Tym właśnie, czekaj, wejdę. Tym właśnie, to, to będę, to nagram odcinek, gram jakąś postać. To jest taki, bo pierwsze trzy, trzeci film z pierwszych to był gram Dynamike, gdzie, gdzie mam trzysta piętnaście. Był nawet odcinek, który gram Gromem oraz tym skinem do, nowym skinem do Dynamike'a. Właśnie tym klasycznym. Ale dobra, chcę bić te siedem tysięcy jak najszybciej. Więc wezmę kogoś dobrego. Brock średni by był taki. Tak. Nie no, Brock średni taki. Daryla wbiję na dwunastą rangę. Frank na dwunastą. Myślę, że wezmę Max, bo, bo ja Leon nigdy nie gram.
No time, gotta move.
No to są cztery ataki. Ja wiem, że wygrałem, gdy nie było ma-, nie nawet nie było.
Need more energy drink.
Nie, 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 do tego nie trafiłem. Dobra, trafiłem. Trafiłem. Jeszcze, ja nie mogę trafić. No nie lagi. Dobra. Mam.
Turbo time!
Jeszcze cztery, są już cztery osoby. Trzy nawet teraz. Jeszcze mam jakiś osób. Kiedyś to na, na dziesiąte dostawałem plus jeden kiedyś. Zero było, ale ja miałem taki tryb, że dostawałem plus jeden. Za dziewiąte plus dwa, bo ja grałem gdzie, gdzieś działo. Ósme plus trzy, za siódme plus cztery, szóste, piąte i czwarte plus pięć, trzecie plus sześć, drugie plus siedem i, i najlepiej było, najwięcej było, dostawało się plus osiem. Ale pierwszy, pierwsze utrudnienie w wbijaniu chyba było na trzydzieści pięć, tak czwarta ranga. Zaczynało ciężej wbijać. Nie no, wyobraźcie sobie. No minus na czterech pucharów, na czwartej randze. To jest, to jest dopiero od dwa piątej, ale kiedyś do czwartej jeszcze dostawało minus. Mogę też powiedzieć, że jeśli Chcę też powiedzieć, że kiedyś się nie chcecie wiedzieć, ale gdyby, gdyby nie ułatwili wbijania, miał, wbijałbym tak dwa tysiące, a na tablecie bym miał tak dziesięć tysięcy. Nie no, gdyby nie ułatwili. Teraz ułatwili, dostałbym, nie, nie no, podostałbym plus osiem, gdyby nie ułatwili. Plus osiem. A od stu pucharów, od trzydziestu jakichś pucharkach czterdzieści dostawało się
Three, two, one, blast off!
to ten minus trzy. Nie było tak, że minus dwa na początku, tylko że minus trzy od razu. Potem za dziewiąte minus dwa, ósme zero, za cztery też, siódme chyba też, jeszcze plus jeden lub też zero. Za dostało się plus dwa, nie wiem ile to za szóste i za piąte, ale za czwarte dostawało się plus chyba cztery lub też pięć. cztery i lub pięć. Lub pięć. Reszta to jak na zero. No. Ale jeśli wbijecie te sto, to było już bardzo ciężko. Ponieważ, ponieważ za
Turbo time!
pierwsze, pierwsze na dziesiąte, na dziesiąte dostało się minus cztery, dwa, za dziewiąte jest ponad minus,
Three, two, one, blast off!
za dziewiąte jest minus, jak dobrze pamiętam, trzy, za ósme minus dwa, a za siódme chyba i minus jeden, jak dobrze pamiętam. Za szóste dostawało się plus jeden, ale nie pamiętam już to, bo to było dawno temu, ponad dwa lata temu. Co, jak, jak dobrze pamiętacie, mówiłem wam kiedyś, kiedy wyszedł Brawl Stars. Bo wyszedł jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego, ale ja, ale ja, a Ania, zobaczy, moja siostra nawet zobaczyła go nawet w dwa tysiące osiemnastym roku, ale, pozna, ale pobraliśmy dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym. A więc no Star Shelly można było odebrać kiedyś. Dobra, a nie to. Zmieniliśmy znowu telefon. Tak do połowy. Żeby trochę było mnie słychać. Bo wczoraj w ogóle prawie w ogóle mnie nie słychać.
To jest trochę dziwne, ale nie ma... Ale w ogóle dwa tysiące pierwszym był ten Halloween dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nie było w ogóle tego puszkowego wydarzenia. Mnie to zdziwiło. Ale dobra, teraz wezmę sobie bitowce. Chociaż muszę wygrać oczywiście. Albo zająć chociaż... No teraz jest łatwiej wbijać. No teraz łatwiej. Kiedyś od razu... Kiedyś, kiedyś, kiedyś było ciężej. Ciężej było kiedyś. Bo moje skrzynki. To są w ogóle nie twoje. Aha, nie dałem nie zmusił, nie zmusił sobie. Pewnie też nie pytacie, jak było, dlaczego tak się, co było, je, i to było to tylko tyle, jeszcze nie było. Nie było też jakichś skinów też, pewnie nie zapytaliście. Nie mogłem wbić powyżej jedenastej rangi kiedyś. Myślicie, że byłem wiedźminem, ale tak naprawdę, bo, ale to było ciężej wbijać, naprawdę. Za wygrane na długo dostawało się plus sześć. No ale od puchary. Chodź, chodź. Hmm. Zostawiam sobie Siga. Ale weźmy sobie, no na pewno nie El Primo. I Bita też. Jeśli nie graliście kiedyś, gdy jeszcze nie było, gdy było, nie graliście, kiedy nie było Surge'a, no to dopiero jak zaczęli grać Colette, to tak, był inny Star Power. To nie oglądaliście. Nie znaliście do Star Brawlsa. Ja oglądałem. I wiem, jak wyglądał. Był tak pionowo, nie jak teraz gram. I Clash Royale się grało. Myślicie za mało śrubki.
Tak jak nie no, wtedy będę wbijał na pewno na dwudziestą drugą. Nie no, dla mnie ciężko wbić dwudziestą pierwszą. dwudziesta pierwsza to pewnie będę wbijał jak trzynasta, piętnasta ranga. dwunasta. To wygramy już teraz, jak chodzi o cyrki. Dobra, siódmy poziom. O kurde, nie dobiłem jej. Nie wiem, że tam był. Dawaj! Dawaj, tak, jeśli nie damy rady, to my zwycięstwo później. Nawet muszę zbierać. Bici. No nie mo- możemy teraz przegrać, jeszcze raz osiemdziesiąt poziom. No, mam nadzieję, że to będzie remis. No, jest, nie, nawet my mamy nawet. Dobra, ale to będzie na mnie. Wywalona. I mamy siedem, siedem tysięcy. Teraz szczęśliwego nowego roku, bo dzisiaj jest Sylwester. Mam nadzieję, że dobrze będziecie obchodzić Sylwester. Megabox. Mam nadzieję, że postać wyleci. Jest, jest, no chyba trochę wątpię. Ale może jednak będzie. Kurde, bo nie dostałem bonus. Myśl, myślałem, że postać dropnę. Więc nie będzie odcinka. Gram jakąś postać. Na przykład Meg, na przykład Leonem, kogoś, kto, komu gram pierwszy raz na tym koncie. Na tablecie oczywiście, jeszcze powiem wam, na tablecie mógłbym wbić dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy tysięcy, dwadzieścia siedem, na pewno nie trzydzieści, bo za trzydzieści bym wbijał za cały rok, bym pewnie wbijał. Bula, no nie gram w ogóle, nie, tym Bulem w ogóle nie gram, bo jest na dwudziestej piątej randze. No nie, na tym koncie nie jest, bo jest tu szesnasta, tylko na le-, najlepszym, jest aż na dwudziestej piątej.
I powiem wam, że ciężko było mi wbić. Na początku, gdy dochodził Surge, gdy straciłem konto, ja miałem tylko na, dwudziestej, na, na dwudziestej czwartej, straciłem ponad pięćdziesiąt pucharów na nim. Kojarzyłem się, tak, grałem, kiedy był stary sezon. A dokładniej od chyba od sezonu tak był jak teraz. Teraz był chyba od update Loa, Edgara lub Byrona. Nie, chyba od Edgara lub Byrona. Nie traciło się na przykład tysiąc pięćset, tysiąc pięćset pięćdziesiąt do pięćset dwadzieścia pięć. Tak chyba było od Xboxa. A jeśli chodzi o Pika, jak, był, jeśli, jak nie było Xboxa, to był, to nie wiem, jak było, bo nie dostawałem w ogóle, bo nie miałem nikogo na dwudziestej, na dwudziestej randce, nikogo nie miałem. Ja, ale raz próbowałem wbić El Primo. Miałem już na osiemnastej randce, lecz nie zdążyłem. Miałem, a, a więc dobra, żegnam, a więc się żegnam. Pa, pa! I pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji.